Eligiusz Dymowski. Zanim odlecą bociany. Czasem śni mi się drewniany dom moich dziadków, ten pod lasem na Mazowszu, i wierzby płaczące nad losem kamieni. Nad łąkami mgły unoszą wspomnienia, gdy idę sam polną drogą, zrywając dojrzałe kłosy pszenicy, z których moja babka Katarzyna upiecze najlepszy placek pod słońcem dla roześmianych życiem bosonogich dzieci. Czytał Bogdan Dmowski.